Siema! Dziś wraz ze streamem postanowiliśmy na nowej aktualizacji zrobić opening, bo mamy animcowy event do Apex Legends. Generalnie tak, mamy Apexa po japońsku, bo pobraliśmy go z torrentów, ale jest akurat tematycznie względem tego, co mamy tutaj za content. Dlatego co? Warto chyba zrobić opening, tylko mam małe zastrzeżenie. Nie, nie wiem, co oznacza tutaj zero na czterdzieści, bo z racji, że no te literki nie do końca są dla mnie zrozumiałe, czy tam kanji, żeby ktoś się nie przyczepił zaraz. Kanji? Nie wiem. Poprawcie mnie, kto tam się uczył anime, tfu, japońskiego z anime. Mm, to nie wiem, czy to <laughs> trzeba mieć czterdzieści itemów, bo chyba tutaj jest, jest czterdzieści itemów, tak? Tak, dobra, to chyba chodzi o itemy, czyli co, jakbyśmy kupili wszystkie paczuszki eventowe, to mamy odblokowany Mythic Skin do Bangalorki, z tego co zrozumiałem, tak? Poszło! Pierwsza seria. Idzie druga seria, już osiem tysięcy w plecy. Co jeszcze? dziesięć skrzynek? To ile tego mamy otworzyć? Jeszcze dziesięć? Ja. Podobno jak się skraftuje niektóre itemy, mamy trzynaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt metali, to można wtedy przeoszczędzić trochę. Ale my jesteśmy chyba bogaci, nie? No dobra, no kupujemy za metale te główienka. O kurde. O kurde. Kupujemy niebieskie. Nie, nie wiem, czy to będzie się w jakikolwiek sposób kalkulowało, ale... Chyba tak, no. Poczekajcie. Nam to robi progres, tak? Bo kupiliśmy pięć itemów. Brzmi jak plan, brzmi jak plan. Dobra, to, to może się opłacało. No bo teoretycznie wydamy mało. Dobra, rzeczywiście, mieliście rację, okej. Dobra, klikamy, let's go! trzydzieści skrzynek. Pierwsza paka. Pierwsza paka, okej. <laughs> O, ale ładne są te skrzynki, nie? Podobają mi się pod względem kolorystycznym.
Zrób mi load.
Muszę wyłączyć box deala po prostu z tych punktów kanału. Ej, oddaję! Ale uno momento, por favor. Tam ile było złota? cztery czy osiem skinów złotych? Czy tam przedmiotów? Dobra, nieważne, nie, nie zagłębiamy się, lecimy po prostu i nie zatrzymujemy się. Brrr. Podobają mi się te ramki, te ramki, te pozy do ramek to chcę mieć wszystkie. Zarąbiste są. Bardzo mi się podobają, naprawdę. Dawno nie było takich fajnych animacji, a te tak się idealnie w, ten, w tą konwencję wpisują. Naprawdę super to jest. Opłaca się kupić pięć skrzynek za dwa ka metali, czy lepiej nazbierać na skina za dwa czterysta? Jak bardzo ci się podoba skin, to możesz lecieć w skina, nie? Naprawdę, kozackie animacje. Fajna poza. Podoba mi się. Te holospraye, nie wiem, ja za holosprayami nie przepadam, ale jak ktoś lubi, można pod content robić. Coś z nimi, nie wiem, baitować kogoś i tak dalej. Dobra, let's go! Mamy złoto, mamy złoto, kolejne. Skinek. Do Wingmana. On jest za grubi, on jest za grubi. Biało, biało, biało. Najsik. Ej, my na pewno wylosujemy wszystkie te skiny, które są? No chyba tak, co? <laughs> Eee, jak ktoś ma dużo uzbieranych metali na ten event, to, to jest szefito, nie? To tak to nie będzie musiał za dużo wydawać monet, jeśli chce polecieć ten event, bo skiny są zacne, nie mogę powiedzieć, że nie. Tylko na ten event wiadomo, nic nie, nie wprowadza ciekawego, a umówmy się, że akurat tak tematycznie dobrze to wygląda, mimo wszystko. O, jest złoto, jest złoto, jest złoto, jest złoto, jest złoto. Eee, wol, wolałbym zwykłe skiny, nie? Teraz pytanie, czy my na pewno, czy na pewno nam się uda te wszystkie złote skiny zdobyć, nie? Bo szczerze nie wiem, jak ten event jest <laughs> zaprojektowany, boję się troszeczkę. Oby, oby dało się wszystko zdobyć, nie? Dobra, mamy tak, siedemnaście skrzynek. Brzmi to <laughs> drastycznie, z racji tego, że dosyć tego złota mieliśmy mało. Dobra, no fajnie, że mamy ramki, ale chciałbym te wszystkie złoto. Histeryzuję? No trochę histeryzuję, bo... Nie, nie ukrywam, mam takie delikatne napięcie. Mamy, dobra, Octane'a z One Piece'a, super, jeden z fajniejszych skinów, zakładam, biorę. A czemu nie? Dawaj, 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 złoto, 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 same złoto chcę mieć. Bo tam jest półtora procent niby szansy na zdobycie złota, ale ja rozumiem, że to są gwarantowane, jak skończą się wszystkie itemy z tej puli, nie? Że ja nie będę musiał ich craftować ani nic w ten sposób. No bo... A, dobra, nie wiem. Brr. Zrobiliśmy dwadzieścia coś openingów, nie? A ja za każdym razem mam wrażenie, jakby nam się to miało po prostu nie udać. Znaczy, może nie za każdym razem, dobra? <laughs> Ale akurat teraz... Ugh. No ale chciałbym to zrobić wszystko na jednym live'ie i na jednym nagraniu, nie? Bo to będzie odcinek potem z tego. Fioletki, okej, w metalach. Ja chcę złoto. Słabe skiny z eventu mi się akurat podobają. Co to za event? Gaiden. Taki w, utrzymany w klimatach anime. Dobra, jest złoto, dobra. <laughs> Powoli ciśnienie mi schodzi, nie? <laughs> Dobra, jest Watson Naruto. Ale coś się popsuło i ja nie mogę przesuwać tych skinów. Widzicie, o co chodzi? Kiedy się dało normalnie. Dobra, fioletek, fioletek, fioletek. Osiem skrzynek. Tam ramki to kit, nie? Naprawdę, brakuje mi możliwości handlu, albo przynajmniej wysyłania niektórych rzeczy, bo nawet takie pierdółki bym wam wysyłał, żebyście mieli po prostu. Nie wiem, jakbyście chcieli jakąś ramkę czy skina, nie? Naprawdę chciałbym, żeby coś takiego kiedyś trafiło do Apexa. Czy będzie Valorant dzisiaj? Pomyślimy. Dobra. Pięć skrzynek do końca. Po tej. O, widzowie! Jest złoto, dobra, dobra, dobra. Jest pompa. Dosłownie jest pompa, ale... <laughs> Bra. <laughs> Ah, shit. Dobra, mamy F-cie, mamy F-cie. Groźnie się robi, pięć skrzynek do końca. Let's go.
Biało mi. Biało mi. Mhm. Cześć, multikotek. Dobra, jest złoto, jest złoto, kurde. Ja mam wrażenie, jakbyśmy mieli nie dostać tych gwarantów po prostu, nie? Miałem wątpliwe uczucia, czy tam odczucia w związku z tym, jak dostawaliśmy same złote skiny do y, broni, nie? Uff. Uff. Dobra. Już chyba będziemy mieli wszystko, co? Mamy Revenanta z Ewangeliona. Dobra, ostatnia prawie skrzynka, bo druga, sorry, myślałem, że jedna została. Brrr. Jest fioletek. I teraz powinniśmy mieć złotego skina, rozumiem. Na gwarancie. <laughs> Ale te metale, piętnaście metali, to smutno wygląda. I mamy Bangalorkę i jej holospray. Dobra, ostatnia skrzynka, widzowie. I sprawdzamy sklep zaraz. Aha, nie ma złota. <laughs> Myślałem, że jeszcze jakieś złoto powinniśmy mieć. No dobra. Uwaga! O fuck! To jest mój pierwszy skin mythic do postaci. Jest dobrze! Jest dobrze! Zamieniamy. Do Bloodhoundki jeszcze nie mamy. Jak będziemy mieli kiedyś nadmiar czerwonych, to oczywiście kupimy. Robi? Widzowie? Czy coś jest w sklepie jeszcze? Zobaczcie, tego nam brakuje tylko. Fajnie jakbyśmy mieli szarcy. Niedługo kolejny opening będzie, dlatego zostawiajcie te cholerne łapy w górę, żebyśmy znowu mieli zasięgi. To tak to jeszcze pomyślimy nad większą ilością openingów. Tak to się prezentuje. Brakuje nam dosłownie trzech heirloomów i tego skina do Blatki Mythic na szczelnicę. I zobaczymy, jak to się prezentuje, bo wraz z progresem tego skina będziemy otrzymywać jego dalsze części. Dół? Okej, dobra. Zmieniamy na Blatkę. O! Zadziałało, zadziałało. Mamy to. Let's go! Ale dobrze to wygląda. Czemu oni nie zrobią tego trybu trzecioosobowego, jak kiedyś był? To było Grand Soirée chyba, nie? Akurat wtedy nie, nie miałem kompa, na którym bym mógł zagrać w Grand Soirée, nie? Byłem na wyjeździe, pamiętam. I on był tak krótko, ten event, chyba najkrótszy event w historii. Jakby dodali tryb trzecioosobowy do Apexa, czaicie to? Czemu tu Nessie leży? Ona tu leżała? Ej, nie kojarzę, żeby tutaj była Nessie. Czy to jakaś zbugowana Nessie, bo ktoś animację Watson daje? Na sto procent emotka Watson? No dobra, wierzę wam. Na czym ona zagrała? Wy też nie widzieliście trąbki, czy to tylko moje oczy mnie bugują? <laughs> Magiczna flet! <laughs> No co jest? To niezłe Apex. Dobrze, że jej ręce nie zniknęły, nie? Jak zaczęła się na nich podciągać. Ale autentyk, tak bym chciał. A, nie ustawiliśmy tego skina w sumie do Wingman. A, i tak nie będę nim grał. Tak bym pograł, to, to by był taki dobry ekwiwalent, jak w Fortnite dali tryb bez budowania, nie? To by mogli dać na stałe tryb do Apexa, w którym można by było grać w trzeciej osobie, nie? Albo przynajmniej jakaś playlista, rotacja, że zamiana z arenami i tam, wiecie, by były jakieś tryby po prostu. No bo jak są areny rankedowe i tak nikt w nie nie gra, to by chyba nikt nie płakał za publicznymi arenami.
攻撃を受けてる。移動する。見つかった。敵のシールドを割った。スモークを使う。フラグを投げた。敵のシールドを割った。
Bo wystarczy, że macie Prime'a i możecie zostawiać suby streamerom i to jest spoko. Najlepiej mi zostawić, nie?
テルミットを投げる。テルミットを投げる。
No, a se zostawiłem, bez sensu. Gdzieś tu są.
撃たれてる。敵のシールドを割った。テルミットを投げる。スモークを使う。フラグを投げた。シールドをリチャージ中。敵のシールドを割ったわ。敵のシールドを割った。シールドをリチャージ中。
No żartujesz sobie ze mnie w tym momencie.
いぶしてあげる。ショットガンアモが切れた。
Ja przejdę przez to?
ショットガンアモが切れた。敵のシールドを割ったわ。リロード中。どうする？見つかった。新しい。撃たれてる。
No to jest niegrywalne jest, nie? Na tylu klatkach.
いつでもかかってきなさい。
Tak ciężko jest mi złapać cokolwiek.
部隊を丸ごと仕留め ないわ。
Nie wiem, jak będę miał czas, to muszę usiąść do tego kompa jeszcze raz.
回復中。援
Może się uda go naprawić. Czy lubię myszki bezprzewodowe? Nie.
Z chęcią.
Do słuchawek się przemogłem, ale ze
敵のシールドを割ったわ。標的をダウンさせた。
No, bez jaj.
Na, na schodach.
Dobra.
Dobra, nice.
Dobra, będą odcinki z Apex Mobile. Dobra, piętnaście minut i startujemy z konkursem, więc hypik troszeczkę.
Dostał. <laughs> Nie wiem, co oni zrobili tak generalnie. No, wciry dostali. <laughs> Ten Nocturne. Jak brzmi? Apex czy Valorant? Apex. Ale Valo też zaczynam lubić. No ale no sorry, to jednak z Apexa zrobiłem chyba z dwieście filmów, jak nie więcej. Nie, więcej. Wszyscy? Nice. Chcecie kewów? Nie, no dobra, okej, naprawdę głos ma super, nie? Jakby to był jakiś animiec, naprawdę by pasował, ale do Octane'a akurat tak jakoś dziwnie on brzmi. Nie wiem, czy nie macie takiego wrażenia. Live był. Są tu. Chyba. Są, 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 są. Cofka, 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 cofka. Dobiegniesz? Dasz radę? Siema, Pogzen. O, Pogzena dawno też nie było.
Obydwaj low mają.
Dobra.
Banga koło kamienia jest.
Leżą. Wszyscy?
Jeszcze lifeline był.
Cover, cover, cover. Nie wiem, nie widzę jej. Nie wiem, czy ja dostałem killa za... Eee! Oni uciekli! Szybko, szybko, szybko! Dobra. Gdzie?
U nas. Kurwa. Z dwóch stron. Tu banka biega.
Chwiluję. Chwila. Wszyscy? O kurwa, nie wiesz. A to ostatni byli!
No, jakiś rednecik za pięć złotych.